Synek, masz tak, masz przypilnować tej dwójkę dzieci, rozumiesz?
Dobra, matka, zrozumiano, będzie haracz.
Ręce do kury!
Dobrze już.
Выходи! Ты будешь? Давай, пойдешь мыть туалет, давай! Сегодня моешь туалет, не обсуждай.
A my witamy nowych mistrzów Awantury o Kasę.
Albo nagrać program, kiedy cię nie ma. I to jest piękne. It's beautiful. P V R w superpakiecie z Flashnetem.
Я не могу ничего сделать. Значит, вот, вот так. Где ты была? Что ты меня бьешь? Мне больно! Мне больно!
Która ma mini mini, ale kino i kuchnia T V. Jest tylko jedna.
Ty, pekińska, nauczyłabyś mnie chińskiego? Może bym się załapała do jakiejś chińszczyzny, wiesz.
Witajcie po przerwie. Aby zatańczyć na puentach, trzeba...
Okay. Ja, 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 ja.
Nie poczeka.
Poczeka, poczeka. Mam telewizję w U P C i to mi się nagrywa.
Życie. Już nigdy ich nie zdejmę. Dobranoc, Gacuś.
Kapsuła czasu.
Pepa i przyjaciele.
Policja przybyła na miejsce parę chwil temu. Wieśniak numer dziewięć jest na miejscu.
Że oni mogli wsiąść w jakiś tam autobus szynowy, dojechać do głównej stacji i tam się już na to mhm. przysłowiowe pendolino przesiąść.
To.
All right.
Proszę o uwagę. Od
Papier rumiankowy Regina. Super wytrzymały. Teraz trzy miękkie.
osiemdziesiąt osiem. Ketchup Kotlin łagodny lub pikantny za pięć pięćdziesiąt pięć. Kaufland. Dla mnie w sam raz.
Ach, nie ma to jak siedzieć w domu.
Żeby nie zginąć, bo w sumie są mało, mało życiek jest.
Znaczy jak ktoś zginie, to jeszcze się raz odrodzi.
Tak, tak.
Выходи! Ты будешь вставать, пойдешь мыть туалет, давай! Ты сегодня моешь туалет, не обсуждай.
I uwaga, za trzy, dwa, jeden.
Ale fajnie.
To jest wasz nowy dom.
Yeah.
Wow. Jaki domek.
Wow.
Tu macie, czekajcie, jeszcze nie wchodźcie do środka, jeszcze nie do, nie do środka. Tu macie waszą fontannę. Tu macie fontannę naprawdę, ekipa się napracowała w sumie. Wszędzie się świeci, podświetlana trawa ogólnie. E, chodźcie tędy, tu macie basen, świetny basen ogólnie.
Yeah.
Mo- może się syn pokąpać.
Yeah.
Tu jest, tu jest wasz trawniczek, możecie sobie tutaj coś zaplanować, jak, jak mężuś pójdzie do pracy w sumie. Także zaplanujecie sobie. Chodźmy, wejdziemy tylnym wejściem. Dom jest naprawdę nowoczesny. Tu macie... To jest ten sam telewizor dokładnie, co był w hotelu ogólnie, także Naprawdę świetnie.
wow. Ej, to będziemy mogli patrzeć.
Obrazy, obrazy malowane przez Jana Matejko w sumie. Kanapy z Ikei. Dywany też z Ikei. Wszystko tutaj jest akurat sponsorowane przez Ikeę. Tu mamy też łóżko z Ikei.
Czerwonych, Plizga. Plizga będzie miał okazję na oddanie strzału, broni gol! Bramka.
Całego świata. Z takimi rezerwami szacowanymi na ponad pięć bilionów e,
Berlinki prezentują.
Gapa, tatuś.
Mówią, że nic go nie ogranicza, że może wszystko i jest wszędzie, wszechmogący, wszechbędący, wszechogar...
Jak konwalie na mej skroni tańcują już.
Codziennie w lustrze witam swoją uśmiechniętą twarz. Elo.
Those old time stars through all the world.
Ale Alejandro, Ale Alejandro.